Mówię jako Europa, my musimy się jej obawiać.
Jakby mnie ktoś prosił o przedstawienie hipotez, skąd się wziął Zielony mhm. Ład w Europie, to jedną z hipotez moim zdaniem naprawdę wyglądającą na bardzo prawdopodobną jest to, że przyszli Chińczycy do ludzi z Komisji Europejskiej, jeszcze może tej poprzedniej, a może jeszcze poprzedniej, do jakiejś części parlamentarzystów i po prostu dali w łapę i ostro posmarowali. No bo naprawdę Zielony Ład wygląda tak, jakby Europa po prostu powiedziała Chinom, dobra, to my w takim razie celowo tutaj odpuszczamy nogę z gazu, zdegradujemy się sami, wy sobie wejdziecie jak w masło. No tak to wygląda. Patrząc na to, przepraszam, cui prodest, prawda?
Mhm.
Kto korzysta? Stałe pytanie w kryminałach. Kto korzysta? No Chińczycy korzystają. Więc być może tak rzeczywiście było. <laughs> Oczywiście nie ma na to żadnych dowodów, no ale łącząc fakty, no to tak to wygląda. Czy my się musimy chińskiej gospodarki obawiać?